Cześć, Grzesiek.
Siema.
Powiedz, co zaraz będziesz robić z tym oto panem, czyli z Jarem. Siema. Żółw, żółw, żółwik, żółwik. Co będziemy robić, powiedz?
No bardzo dziwną rzecz, nie wiem, czy najgłupszą w swoim życiu. Będę skakał z 4000 metrów, czyli bardzo wysoko.
Chyba najfajniejszym, tak mi się wydaje. Może tak się okazać.
Zobaczymy, jak wyląduję. Na razie ręce.
Spoko. Jak coś, to w poniedziałek jest kurs spadochronowy, to zapraszamy.
<laughs> Postaram się przejść.
O 17:00 w tamtej sali wykładowej. O, tam, tam, tam. Dobra, to co, piąteczka, życzę ci dobrej zabawy, dobrych wrażeń. Widzimy się u góry, okej?
Dzięki wielkie.
Okej.
Na razie.
For the rest left to come, try to fit my intentions with what has to be done. Keep my head in the sun. There's a feeling that stings through my hands, through my eyes. I know it never forgives. All that tedium brings. All these mess just seem so hard to swallow. Lose to follow now. Need a dreamer's
Sick and tired of the rat race, of the pressure and this frantic pace. So bored on the same old, same old time. I'm counting down minutes till the clock strikes 5. Oh, what I need is a mental break. I'm so drained, need to escape. Tonight I'm gonna get all dressed up. Tonight I'm gonna party till I drop. Sex, drugs, rock and roll. Let's break the rules, let's break the mold.
Cześć. Opowiadaj. Jak było?
Przeżyłem to! Jest super.
Tak jest, dobrze?
Świetnie. Było ostro.
Dobrze było.
Dzięki wielkie.
Ta adrenalinka buzuje jeszcze w tobie.
Ojejku, u góry to było masakra.
Leszka, gratuluję Ci skoku w Wrocławiu, w Szymanowie.
Dzięki wielkie. Super było, polecam.
What I need is a mental break.